Cześć, Rafał. E, pytanie za sto punktów. Debiut w klatce z wymagającym przeciwnikiem. Pierwsze pytanie, jak się czujesz?
Wiesz co, czuję się dobrze, tak, tylko przeciwnik jest mistrzem Europy w brazylijskim jiu-jitsu. Spodziewałem się tylko parteru, chciałem to wygrać w stójce, ale widzę, że chłopak w stójce też jest bardzo szybki. No, jego wiek jednak, tak, dwadzieścia pięć lat różnicy, także no zobaczymy, no jestem dobrej myśli, tak, na pewno wychodzę po to, żeby wygrać, a co się, co się tam zdarzy, to już zobaczymy, zadecydują być może detale, a być może jego umiejętności, zobaczymy na ringu.
Dobry wieczór, szanowni państwo. Dawid Tatar prosto z eventu Street Fighter z Wolverhampton, a ze mną ponownie Rafal Lul. Rafał, walka była. Zapytam ciebie, powiedz mi, jak wrażenia?
No wiesz co, super, naprawdę. Yy, uważam, że nie wypadło tak źle. Nawet sobie to jeszcze raz obejrzałem teraz. Chyba wypadło lepiej niż się spodziewałem tak naprawdę.
No, walczyłeś z parterowcem i to nie byle jakim utytułowanym parterowcem. Widziałem obronione obalenie, widziałem wyjście z obalenia. Powiedz mi, jak oceniasz swój występ?
Wiesz co, uważam, że całkiem, całkiem dobrze. Wiesz co, tak jak mówisz, pierwszego obalenia udało mi się wyjść. Troszkę mi to zajęło, ale wybroniłem. Byłem cholernie zmęczony po tym obaleniu, naprawdę z... podusił mnie konkretnie. Udało mi się to obronić, udało mi się go parę razy mocniej kopnąć. Widać było, że też go zabolało. Niestety nie dał mi już powalczyć w stójce, bo go zabolało, tak? I sam mi to powiedział, że nie spodziewał się. Przewrócił mnie znowu. E, udało mu się przejść, też prawie udało mi się go zrzucić, tak? Tylko że no nie wiadomo, nie mam takiej techniki w parterze, nie wiedziałem, jak to do końca zrobić. Przydusił mnie z piętnaście sekund przed końcem, wydawało mi się, usłyszałem już tam pukanie, że jest dziesięć sekund do końca rundy. Wydawało mi się, że może dotrwam, ale parę sekund już przed końcem już straciłem w ogóle władzę w jednej ręce i już tylko drugą leciutko odklepałem. Okazało się, że trzy sekundy przed końcem rundy. Ale jeżeli mam być szczery, to myślę, że jakbym dotrwał te trzy sekundy, to na drugą rundę to by mnie się, musieli mnie wnieść.
Tak. Słuchaj, Rafał, absolutnie wstydu nie ma, zwłaszcza że tak jak mówię, zawodnik utytułowany, zawodnik doświadczony i na pewno zaskoczyłeś go swoją determinacją, plus jakby nie patrzeć, publiczność była po twojej stronie, miałem okazję widzieć walkę, słyszałem, ca- słyszałem cały support, słyszałem ludzi skandujących twoje imię. Powiedz mi, jakie jest to wrażenie?
Wiesz co, super, na pewno. Powiem ci, że w czasie samej walki nie słyszałem, wiesz? Jak wychodziłem, tak, widziałem, że ludzie biją brawo, że ludzie krzyczą, ale już w samej walce mało co słyszałem. Słyszałem z boku jakieś podpowiedzi, słyszałem przez chwilę trenera, też nie cały czas, ale tak naprawdę skupiłem się na walce, tylko tak jak mi powiedział trener przed walką, że nie będę go słyszał, a nawet jak go będę słyszał, to nie będę go słuchał. Także i faktycznie miał rację, bo naprawdę ciężko się było skupić na tym, co się dzieje naokoło.
Czyli jest szansa, że po raz kolejny zamienisz siatkę na boisku na siatkę w oktagonie?
Wiesz co, zdecydowanie, tylko być może nie na Octagon, ale na K jeden. Tak jak trenuję z moim trenerem typowo pod K jeden, to walkę przyjąłem w ostatniej chwili z celów charytatywnych, tak jak rozmawialiśmy i właśnie miał być amator, tak jak ja, okazał się zawodnik. Także, ale jestem zadowolony, tak? Nie mój poziom, wiadomo, i tak uważam, że prawie trzy minuty to dobrze. <laughs>
Nie no, fantastyczny debiut, naprawdę, Rafał. Trochę walk w życiu widziałem, widziałem kilku debiutantów, naprawdę pokazałeś się świetnie, więc no tak jak mówię, wstydu nie ma.
I czas na zasłużony odpoczynek. Także raz jeszcze, Rafał, wielkie gratulacje. Dziękuję, że jesteś z nami dzisiaj i do zobaczenia na kolejnym evencie, mam nadzieję.